Jak dostać się na wyspę Palawan z Manili, stolicy Filipin, i jak przemieszczać się między wyspami na Filipinach, wszystko Ci wyjaśnię. Żeby dostać się na Palawan z Manili, masz dwie opcje. Pierwsza z nich to samolot. Możesz lecieć z Manili do Puerto Princesa, lot trwa 1 godzinę i 30 minut, a jeśli z Puerto Princesa chcesz dostać się do El Nido, do wyboru masz prywatną taksówkę lub minivan. Prywatna taksówka jest droższa od minivana, przejazd minivanem z Puerto Princesa do El Nido to 650 pesos za osobę, czyli 46 zł i podróż trwa 5 godzin. Z Manili możesz również bezpośrednio polecieć do El Nido, ale bilety lotnicze są dużo droższe niż do Puerto Princesa. Linie lotnicze, które latają na trasie Manila-Puerto Princesa, to na przykład Cebu Pacific, AirAsia, Air Philippines czy Air Swift. Liniami Air Swift dostaniecie się bezpośrednio z Manili do El Nido. Druga opcja, żeby dostać się z Manili na Palawan, to prom. Operator, który obsługuje te połączenia, nazywa się To Go Travel, a podróż promem trwa 13 godzin. A jeśli podczas swojej podróży na Filipinach planujesz odwiedzić więcej wysp, to między wyspami możesz przemieszczać się albo samolotem, albo promem. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw komentarz, zapisz rolkę na później i zaobserwuj mój profil po więcej podróżniczych treści.